Witam. Chciałem porozmawiać na temat, jakie wrażenie po naszych spotkaniach zbiorowych, które organizujesz tutaj w Londynie. No bo tak już mamy kilka spotkań za sobą w Posku, w innych miejscach, które organizowaliśmy. Na pewno to jest ciekawe tutaj dla ludzi, którzy tutaj mieszkają.
Tak, oczywiście. Od kilku miesięcy organizuję, więc te, co były już spotkania, może o tych powiem, które były, byłam organizowała, e, które było bardzo duże zainteresowanie i bardzo dużo ludzi przychodziło, e, nie tylko nawet e, na, indy-, na indywidualne swoją stronę, ale jednak zaciekawienie, co to jest hipnoza, hipnoterapia. E, ludzie, którzy się niektórzy spotykali pierwszy raz. Dużo było, e, też ludzi, którzy już znali to, były na kursach Duma, wiedzą, o co chodzi, ale mimo wszystko chcą pogłębiać, e, swoją wiedzę i też, e, zaciekawienie, ponieważ każde spotkanie, które robiłeś, e, było bardzo ciekawe, było inne. Na każdym razem wychodziło coś innego. E, poza tym na tych wszystkich spotkaniach można było tylko, nie tylko, e, dowiedzieć się dużo, poza tym, e, tylko, ale też równie można było, e, pomóc sobie. Jeżeli ktoś był otwarty, mógł sobie poradzić nawet na tym spotkaniu już, czyli nie musiał mieć indywidualne spotkanie.
Mhm.
Y, pokaz i pomoc, jaką dajesz, bardzo dużo wpływa na ludzi. Tylko że, ym, uważam, że tak jak zawsze powtarzam, kiedy uczeń gotowy, nauczyciel się znajdzie. Każdy musi być na to gotowy. Y, dużo osób po prostu woli narzekać, męczyć się latami, a sobie nie pomóc.
Więc y, to jest też inne, więc nie można od kogoś wymagać na siłę, żeby pomóc. Nikomu na siłę nie można pomóc. Od tego zacznijmy. Każdy musi być gotowy na to pomóc i chcieć tej pomocy. E, więc przez to, że pokazujesz to, co pokazujesz, co jest w stanie zrobić hipnoza, hipnoterapia, e, ludzie się przekonują, ponieważ nie zawsze docierają czy książki, nie każdy internet nawet, to trzeba zgooglować, żeby dojść do tego. Oczywiście wszystko jest na internecie, na twojej stronie, ale jeszcze może też zainteresowanie musi wyjść. Czasem niektórzy ludzie do mnie przychodzą i się pytają na przykład, a czego ja wcześniej o tym nie wiedziałam. Oczywiście um, uważam, że jak ktoś chce znaleźć, to znajdzie tego, czego szuka. Jeżeli ktoś sobie pomóc chce, to na pewno dostanie tą pomoc. Więc nie zawsze jest do końca tak, że to czyjaś wina, chyba że ktoś całe życie chce kogoś winić. To nie ja, to on, to oni. A w rzeczywistości to ona.
To ona.
A w rzeczywistości to my.
No jasne, przyciągamy to, co chcemy, do siebie przyciągamy.
Właśnie.
Działa na zasadzie przyciągania, odpychania. Najczęściej też przyciągamy tego, czego się boimy. No więc boimy się, że będziemy się bać, tak?
Tak.
No właśnie.
Poza tym te jeszcze co spotkania, co robią, um, nie tylko możliwości pokazują, ale i nie zapoznają, ale też i nie tylko uzdrawiają, ale również można mieć super zabawę.
No tak, zabawa jest.
To nie jest, to nie jest tylko jako wykład, czysty wykład, ale też y, można się dobrze bawić, dobry czas mieć.
No pewnie. Pamiętasz, jak zrobiliśmy ten e, w lipcu czy w sierpniu był zbiorowy seans, gdzie było tak, no oczywiście robimy wykład, później pokazujemy, jak wygląda hipnoza od strony estradowej, bo to taki mój, e, jakby powiedzieć, planowy mm, ten wkład jest i no, później robimy w, zbiorowy uzdrawiający, a w, w sierpniu mieliśmy z tym Jackiem z, z Wrocławia, <laughs> Stążka, na temat chodzenia po szkle.
Mhm. Wstążka. Tak. Tak.
Ale rewelacja była.
Rewelacja. Oczywiście chciał jeszcze nożami rzucać, ale w Londynie nie można noża mieć przy sobie, więc wie, tak, ale ja mówię, co jest możliwe w hipnozie i jak to jest możliwe, że wszystko, co właściwie, co się dzieje, to wszystko tylko w naszym umyśle.
Nie, to takie były zabawy.
I szczerze mówiąc, wszystko możemy zmienić. Możemy sobie powiedzieć, że jeżeli ogień, to nie musi parzyć, jeżeli szkło nie może kuć, jeżeli, jeżeli na przykład możemy sobie wmówić wszystko, co chcemy.
A szkło nie musi kłuć, ciąć.
Więc ja mówię, że całe życie człowiek mówi, że dwa plus dwa jest cztery, no to w to wierzy, ale jeżeli powie, że całe życie sobie wmawia, że dwa plus dwa jest pięć, to też w to wierzy.
To co, jak uwierzę w to, że szkło nie kłuje, Albo nie kaleczy, to nie kaleczy.
To się nie skaleczy.
Albo chodzenie po ogniu na przykład, po żarach ognia, tak?
No właśnie. Właśnie. Czyli ja mówię, to nie jest...
A z tym nożem takim pyk.
Właśnie mówię, to nie jest żadne cuda, tylko po prostu i nie tylko, ale też łamanie praw fizyki.
Łamanie praw fizyki.
No fizyka właściwie to jest też bardzo ważna, tak jak fizyka kwantowa, czy cokolwiek, to jest ważne.
No tak.
E, tylko że całą moc, którą mamy, mamy w sobie. Tylko kwestia jeszcze jej wykorzystania. E, czasem e, wmawiamy sobie pewne rzeczy nie możemy, czy cokolwiek, ale to wszystko możemy. Tylko nie chcemy.
No właśnie, człowiek nie jest przygotowany zawsze na zmiany w życiu, bo lepiej przyzwyczajamy się do tego, co mamy, tak? Bo to jest znane, bo to jest...
No oczywiście, żeby nie wojny, rewolucje, to by nic się w życiu nie zmieniło.
A co my rewolucję robimy tą hipnoterapią?
A i częściowo tak, to jest jednak szok dla organizmu, bo inaczej gdyby tego szoku nie było, to sorry, by nic się nie zadziało.
Ale to... No.
Uważam, że tak samo jak coś zabieramy, musimy coś włożyć w to, tylko że czasem ludzie nie pozwalają sobie odebrać tego, co całe życie znali.
Mm.
Boją się nowości.
Oj, boją się nowości, boją się.
No właśnie. I tu jest ten problem, ludzie tkwią w tym starym, bo uważają, że nowe, może well, lepiej wiedzieć w tym, co jest stare. Wiadomo, na co się można spodziewać.
A co myślisz o tym, jak taki zrobiłem moment uwolnienia egzorcyzmu? Robiło to wrażenie na ludziach?
Mhm. Oczywiście, to znaczy jeżeli, no oczywiście dla nas to są tylko biedne duszyczkie energie, które musimy doprowadzić do światła. Dla ludzi to, tak jak przedstawiane są filmy, przerażające, tak jak przedstawiają to księża, to jest coś, coś takiego, co ludzie nie spotykają się na co.
Przerażające. Diabelskiego.
Tak, a to jest po prostu bardzo zwyczajne.
Zwyczajna kolej naszego przejścia na drugą stronę.
Tylko ja mówię,
Jedni przechodzą, bo wierzą, drudzy nie przechodzą i zostają gdzie?
tak,
Na granicy. Celnik nie puszcza ich.
tylko jeszcze jedno. Zawsze się boimy tego, co nie znamy.
No tak, boimy się.
A jedna rzecz podstawowa w życiu, w życiu nie powinno się niczego bać, chyba że jesteśmy słabi.
No.
A jeżeli jesteśmy słabi, to powinniśmy się leczyć i sobie wzmocnić swoją słabość. Czyli każdy człowiek może dojść do jakiejś świadomości wyższej, ale to tylko praca nad samym sobą. My możemy pomóc, pokazać drogę, tak jak ty pokazujesz pewne rzeczy, możesz pokazać drogę, ale mimo wszystko decyzje do nas należą. Nikt na siłę nic nam nie zrobi.
Tylko zastanawiam się, dlaczego ludzie, no znaczy wiem dlaczego, bo takie mity są, e, nawet, e, e, no ja wierzę, wiedzę, myślę, że to nie wiedza raczej, bo i lekarze, i psycholodzy straszą hipnozą.
Mhm.
Jak pójdzie, przychodzi do mnie pacjent i mówi, mówi, że o, on w tajemnicy idzie przed lekarzem, psychiatrą, że Że jak pójdzie na hipnozę, on nie będzie go dalej leczył. On, bo on mówi, że na hipnozę, gdyby może mówił na hipnoterapię.
No to nie, nie. Uważam, że y, pewnych, tak jak powiedziałam, pewne rzeczy się boimy, bo nie znamy. I to jest tylko to.
Mhm.
Jeżeli medycyna ludzi, tak jak mówiłam, dwa plus dwa może być pięć, ale może być i cztery, całe życie się tego uczymy. Lekarze się uczą medycyny, ale zapominają o duszy, zapominają podświadomości.
Nie zapominają, nikt ich nie uczy. To, no to...
Nikt nie uczy, o to chodzi. On, to jest dla nich nieznane. Nie można oczekiwać. Ja mam koleżanki.
Oni mają się słusznie zajmować swoją sprawą. Ja
Dobrze, moje koleżanki i koledzy są lekarzami. Oczywiście większość z nich już zmienia trochę y, zdanie na ten temat, ponieważ coraz więcej o tym mówi się. Kiedyś to było tabu, kiedyś to były czary, mary i tak dalej. W tym momencie ludzie mają większą, wyższą świadomość i większą wiedzę.
dużą wiedzę, ma większą wiedzę.
Więc lekarze, bynajmniej mam tych kolegów, którzy ostatnio rozmawiałam, który też uważał kiedyś tylko jest ciało, rozciąć, zaszyć, trzeba tabletkę, trzeba coś, bo to znamy, ale coś co nowego. Ale mimo wszystko coraz więcej, nawet ostatnio w internecie oglądałam, że mm, przede wszystkim jest hipnoza, która jest wspaniałą rzeczą, która może uleczyć i coraz więcej akceptuje le- lekarzy, że jednak to jest potrzebne do pewnych zdrowi.
A to wspomaga leczenie.
Wspomaga. To jest jedna, po, po pierwsze to nie działa ani fizycznie, ani mentalnie, żeby coś robiła, nie ma rzeczy ubocznych przede wszystkim.
Nie ma ubocznych, bo komu relaks po przeszkodzi.
Jedynie co może, co może, co może zrobić, to tylko zrelaksować, odprężyć i naprawić rzeczy, które są głęboko w człowieku duszy. Więc ja uważam, że nic złego to kompletnie nie może zrobić. Kompletnie. To jest tak samo, jakbyśmy mieli powiedzieli, że przytulenie drugiego człowieka swoją, e, dając miłość komuś, możesz zranić tym. No chyba że człowiek nie jest gotowy na miłość. No to można ranić w tym momencie.
Ale ciekawe rzecz, bo przychodzą do mnie i chcą być zahipnotyzowani. Tłumaczę, że hipno-, zhipnotyzowanie nie jest terapią, bo może być, no, pomóc tylko hipnotyzowanie, żeby on wszedł w taki stan relaksu, odprężenia i pozostał w tym stanie, ale jest, yy, hipnoza jest tylko metodą wprowadzenia w taki stan między jawą a snem po to, żeby przeprowadzić seans, czyli hipnoterapię, czysto metodą psychologiczną, czyli psychoanalizę trzeba by było zrobić, regresję wieków, gdzie my mamy dostęp do, do, do podświadomości, wyobraźni człowieka.
Mhm. Mhm.
No, często myślimy o tym, czy, czy takie są stereotypy, że hipnoza jest utratą świadomości. Mam często pytanie, ja nie byłem w hipnozie, bo ja pana słyszałem. No mówię, no Boże, no, no tak, ale to jest stan między jawą a snem, słyszy. No osoba, a dlaczego te osoby, które hipnotyzuje pan tam gdzieś i one pana nie słyszą?
No.
A skąd pan wie porozmawiać, czy one słyszą, czy nie słyszą?
Mhm.
Słyszą, bo on nawet by nie wstał, nie ruszył się, bo by spał.
By nie usłyszał poleceń, jakby nie słyszał.
Ale ja bardzo rzadko widzę, no chyba, że bardzo znużone osoby są w autobusie czy pociągu, kiedy siedzą, one drzemią. One są w takim stanie transu.
Mhm.
Na śpiąco nie śpi się. Na, na leżąco też.
Może, może inaczej. Też ludzie nawet nie są świadomi, że sami się hipnotyzują. E, na przykład jest takie coś, co każdy człowiek ma w momencie, na przykład moment zastanowienia, moment zrelaksowania, to jest część hipnozy.
O. To jest dostęp do swojego...
Nawet zamykamy oczy ze zmęczenia przez moment i po prostu odpływamy. To jest ten, odrywamy się od świata zewnętrznego, wyciszenie się, czyli wszelkie, y, byśmy nazwali, że jesteśmy, co, y, tylko że po prostu to nie ma nazwy.
Odrywamy się od świata.
Wszystko robimy to, tylko po prostu nie daliśmy imię do tego. Y, moment zastanowić się, że jest piękna pogoda, wyłączenie się od świata zewnętrznego, kwiat powąchanie, to jest wyłączenie się też od świata zewnętrznego. Czyli te momenty, gdybyśmy się nie resetowali sami, byśmy nie w stanie byli istnieć w ogóle na tym świecie. I ludzie sobie nie zdają nawet z tego sprawy, a że oni to nie tylko nazywamy, że to jest relaks, ale to jest częściowo hipnoterapia, którą sami sobie jednak, e, sami to stosujemy, o czym nie jesteśmy świadomi.
A na przykład telewizja hipnotyzuje przecież.
No oczywiście, tylko że jeszcze koduje źle. <laughs> O tym nie mówimy.
Koduje źle. No to znaczy przedstawia nam takie porcje y, emocji związanych z tragediami, z różnymi morderstwami.
E, no, no tak. Tylko teraz jest jaki problem znowu, gdy coś zakodujemy, czyli y, brzydkie obrazy, złe y, wrażenia innych osób, płacz, ból, to w nas zostaje. To jest tak, jakbyśmy jedli coś, co w żołądku jest, tylko to fizycznie, a to jest mentalnie. Czyli jest a dla nas, jako dla ciebie, jest rola, żeby to potem usuwać i oczyszczać ten bałagan, żeby nie wpływał na życie codzienne. I właśnie ja mówię, to jest, no żołądek można wypłukać, no a co z resztą ciała? To, co włożymy? To, co włożymy w naszej podświadomości?
No tak, człowiek wchłania wszystko, jak gąbka wchłania wszystko.
Dokładnie. I w tego, dlatego jeszcze jedna dobra rada. Bądźmy szczęśliwsi. Mówimy piękne słowa. Nie krzywdźmy jeden drugiego. Przede wszystkim. No i słuchajmy drugiego człowieka.
No ale przez słowa wyrażamy swoje myśli, uczucia, no ale słowa stają się, materializują się również.
Tak jak mówi ksiądz w kościele częściowo, tak.
A materializują się.
A słowo ciałem się stało.
A słowo ciałem się stało. A więc my leczymy słowem tutaj, niczym innym, ani magią, ani czarami.
Właśnie. To nic nie jest.
A słowem można i czarować, prawda?
No właśnie.
Mówimy o czymś jak, jak dziecko, które nie chce zasnąć, nie chce, chce zasnąć, tylko nie może zasnąć, bo dużo strachu jest w nim i, i tak dalej.
Mhm.
Boi się ciemności, bo, a samotności przede wszystkim. Mama siada i mówi do niego, mówi bajkę.
No jak ta bajka będzie przekazana? W formie tego, że wilk zjadł czerwonego kapturka i taka krew się lała i dziecko się kurczy, boi się tego strachu, żeby nie być zjedzonym i ze strachu co? Zasypia. A nie stanu rozluźnienia, ale napięcia.
Mm.
Zasypiamy tylko na, i rozluźnieni, i spięci ze strachu. Czyli następuje, ja uważam tutaj, no nie przesadzę, ale katalepsja następuje w tym czasie.
Oczywiście.
Jak w hipnozie.
Jak w hipnozie.
Dziecko zasypia.
Tylko, tylko właśnie o czym jeszcze jedna rzecz, która jest, właśnie to jest, ja mówię tylko jako do grona jakichś Polaków. E, od pokoleń byliśmy zastrasz-, zastraszani. Jesteśmy nadal zastraszani, tylko przez government, przez, em, instytucje, y, czyli karzemy się, a to jest bardzo złe. Nigdy w życiu nie powinniśmy się karać. Jesteśmy na tym świecie, żeby po prostu żyć, cieszyć się życiem, kochać i życie jest piękne.
Hmm. No ale świat jest...
Tylko że mamy, tylko że mamy wkodowanie złe od dzieciństwa. Nie zrobisz to, to będziesz miał kuku, tak? Nie zrobisz tego, to będzie źle. Właśnie mówię, dużo mamy pokodowanych i to jest od dzieciństwa, ale to nie zdajemy sobie sprawy nawet, jakie duże kodowanie. Jak, y, jak na przykład y, nie będziesz mnie kochał, to się zabije, tak? To jest kodowanie.
O, pewnie, że tak.
To jest kodowanie.
Dzieci mówią, że
Ale to dziwne, bo ludzie o świadomym umyśle powinni wiedzieć, że to nie chodzi.
no, będę pił wódkę i będę w narkotyki ćpał, jak mnie nie będziesz tego.
Tak. No dobrze, ale drugi człowiek, jeżeli jest mądry, to by w takie rzeczy nie wierzył.
<laughs> No tak.
Ale to mamy...
Nie jeden nie uwierzył, ale jednak zapowiedzi morderców, tych samobójców
Dobrze. Dobrze rozumiem, w porządku.
urzeczywistniały się.
Ale czy my jesteśmy odpowiedzialni za cały świat?
A później taka osoba ma, ma na przykład na sumieniu, mówi, Boże, ale mogłem pomóc jemu i zrobiłem na nie tego i, i przeze mnie ten człowiek popełnił samobójstwo, bo a miałem takie przypadki, gdzie rodzice przychodzą, bo dzieci popełniły samobójstwo, a szczególnie narkotyki, przedawkowanie różnego rodzaju.
No dobrze. No dobrze, chwileczkę, chwileczkę, ale przepraszam. To na czym nasza rola polega? Na, na y, odpowiedzialność za każdą jedną osobę?
Nie, no ja też nie mogę odpowiedzialny być za pacjenta, który przychodzi do mnie i, i pije alkohol i ja będę odpowiedzialny, że on wyjdzie i znowu będzie pił alkohol i powie ktoś do mnie, pani był u pana i znowu wypił i, i popełnił samobójstwo, tak?
No właśnie. Mhm.
On może po wyjściu z, z gabinetu to zrobić, prawda? Wejść pod samochód i zabić się zaraz po tym i, po, i powiedzą,
No tak, ale to jest, to jest akurat karma tego człowieka.
karma, jego wybór. To jest tak, jaki twój los, taki, nie, jakie twoje myśli, taki twój los.
Jego wybór. Tak jest, dokładnie.
Jaki twój los, takie twoje...
Tak, tylko że ja uważam, że pewne osoby, jeżeli takie coś jest, to nie trzeba leczyć tego pacjenta, tylko te osoby, że pozwala.
Nakarmienie się emocjonalne. I tu jest ten problem, moim zdaniem, głębiej, nie tylko w jednej osobie, ale w dwóch.
Mhm. Ale tu wejdę w słowo, bo powiedziałeś o emocjach, strachu, lęku, zagrożeniu, a przecież ten świat od wieków, od tysięcy lat jest pobudowany na trzech filarach.
Mhm. Tak.
Strach, lęk, czyli wojny, tragedie, zagrożenia, bo musi być ten filar istnieć.
Mhm. Tak jest. Tak jest. Mhm.
Drugi filar finanse, czyli pieniądz, banki, a trzeci filar rozmnażanie.
Okej. Mhm.
Co ktoś powiedział, bo już nie powiem, że trzy rządzą co światem, pieniądz, prawda, i, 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 i te trzy filary będą istniały, jeszcze będą istniały.
Mhm. Dobrze.
Tylko że jak ludzie sobie nie, nie, nie uświadomią, że istnieją w tych trzech filarach strachu, lęku, zagrożenia wojen, yy, banków, które przejmują władzę nad yy, całym społeczeństwem, bo pieniądz rządzi światem, no i rozmnażanie, czyli przetrwanie, instynkt samozachowawczy przetrwania.
Mhm. Mhm. Dobrze. A mogę coś powiedzieć, coś takiego, że przed chwilą sam powiedziałeś, czego się boimy, tego ulegamy. Trzy wymieniłeś rzeczy, których się boimy i ulegamy.
Ale to od...
No więc w tym momencie, jeżeli się pozbędziemy tych trzech lęków, okej, trzech, bo to jest lęk, który wytwarza to.
Te.
Czyli sami nawołujemy sobie te trzy lęki. A jeżeli byśmy się pozbyli i na przykład uwierzyli w coś takiego, że wiadomo, że trzeba się uziemić, wiadomo, że trzeba rachunki płacić, rozumiem to. A czy coś takiego, jeżeli na poziomie serca największą energię nam daje, to jest miłość. Jeżeli byśmy przenieśli to wszystko na inny poziom, niematerialny, nie taki, co wymieniłeś strachu i nie taki na rozmnażanie, czy nie uważasz, że świat byłby piękniejszy?
No i my chyba dążymy do tego, żeby ludziom przekazać, żeby ludzie nie więcej wchodzili w swoją wyobraźnię, podświadomość, w swoje wnętrze i szukali wsparcia w sobie samym i poczucia swojej wartości, pewności siebie, tak jak mój program polega na kodowaniu, programowaniu, e, poczucia swojej wartości, odwagi, zadowolenia.
A nie w walkę.